Pewnie pamiętacie Paulinę Matysiak, kiedy próbowała współpracować z politykami PiSu w sprawie C P K, albo w ostatnich tygodniach, kiedy Szymon Hołownia spotykał się z politykami ponownie PiSu i Jarosławem Kaczyńskim po nocach. W ostatnich dniach mieliśmy też informację, że Sławomir Mentzen próbował zorganizować spotkania z politykami koalicji rządzącej, ale i opozycją. Wszystkie te próby międzypartyjnych rozmów i współpracy spotkały się z bardzo mocną reakcją wyborców. Ci sami wyborcy deklarują, że chcą końca wojny polsko-polskiej oraz więcej merytorycznej i spokojniejszej polityki. Jednak kiedy politycy próbują to robić, wyborcy zarzucają im zdradę poglądów albo brak lojalności wobec własnego obozu politycznego. Ale odpowiedzialność za to leży po stronie polityków, którzy na co dzień poza mediami społecznościowymi, poza mediami tradycyjnymi i poza Sejmem z innymi politykami potrafią rozmawiać w normalny, kulturalny sposób, ale podgrzewają emocje i w mediach społecznościowych, i podczas wywiadów, i podczas wystąpień w Sejmie. I te emocje rezonują z wyborcami, którzy nie potrafią od nich odejść, kiedy widzą dwóch polityków współpracujących ponad podziałami.